Vegetarians have smaller brains. This is seen in humans, that the less a human eats meat, then the smaller the brain becomes.
Okej, posłuchajmy.
The brain is so dependent on the nutrient density that comes from animal-sourced foods that it will suffer um, when it doesn't get. It's a real thing. And why does depression go up so much when people stop eating animal-sourced foods? It's because you are depriving the brain of what it needs.
Jako że to nagranie, które ogólnie ma setki tysięcy wyświetleń, tysiące lajków i udostępnień, zaczyna krążyć też w polskiej części internetu, a coraz więcej osób na nie zaczyna się powoływać, warto bliżej mu się przyjrzeć i rozłożyć na czynniki pierwsze tezy, które się tam pojawiają. Zwłaszcza że te tezy są bardzo poważne i nie dziwię się, jeśli mogłyby wpłynąć na niektóre osoby, które słysząc wypowiedziane tam słowa stwierdzą, że zaczną ograniczać spożycie produktów roślinnych na rzecz mięsa i jajek. I dzisiaj sobie o tym porozmawiamy, czyli zbadamy dwie kwestie. Po pierwsze, czy wegetarianie i weganie mają mniejsze mózgi, a po drugie, czy rezygnując z produktów odzwierzęcych zwiększa się szansa na pojawienie się depresji. Sprawdzimy, na co najczęściej powołują się osoby, które przedstawiają te tezy, co na ten temat mówią opracowania naukowe i co właściwie powinniśmy robić, by dbać o własne mózgi oraz zdrowie psychiczne. Zacznijmy więc od początku. Przeważnie, gdy ktoś w ostatnich miesiącach powołuje się na twierdzenie, że wegetarianie i weganie mają mniejsze mózgi, robi to powołując się na książkę o mało zaskakującym w tym kontekście tytule Dlaczego weganie mają mniejsze mózgi i jak krowy odwracają zmiany klimatu. Jest to książka napisana przez osoby między innymi pracujące od kilkudziesięciu lat w przemyśle hodowlanym, a także w przemyśle paliwowym, więc trochę nie dziwi, że akurat taka narracja się w tej książce pojawia. Ale, na co często staram się zwracać uwagę, sami autorzy i ich miejsce pracy nie mają aż takiego znaczenia, bo liczy się siła argumentu, to na co się powołują i na czym opierają swoje twierdzenia. I już tutaj pojawia się spory problem, bowiem badanie, które jest fundamentem tezy o dietach roślinnych i mniejszych mózgach, badanie, na które powołują się autorzy książki, które ma usprawiedliwiać tak jednoznaczny tytuł tej publikacji, to badanie, które w żaden sposób o dietach roślinnych nie mówi. Ba, nie tylko o dietach roślinnych, ale o żadnych dietach. Osoby biorące udział w badaniu nie były badane pod kątem tego, co spożywają. Ale o co chodzi? Badanie z dwa tysiące ósmego roku z Wielkiej Brytanii na przykładzie stu siedmiu osób w wieku sześćdziesiąt jeden do osiemdziesiąt siedem lat miało za zadanie sprawdzić, w jaki sposób poziomy witaminy B dwanaście są skorelowane z wielkością mózgu na przestrzeni pięciu lat. Czyli tak, dwadzieścia lat temu wzięto do badania około stu starszych i naprawdę starych osób. W badaniu nie ma ani jednego słowa typu weganizm, wegetarianizm, mięso, dieta, nic. Co oczywiste, bo nie to było przedmiotem badania.
Wydaje mi się też, że prawdopodobieństwo trafienia w losowej próbce stu osób w bardzo podeszłym wieku na początku lat dwutysięcznych w Wielkiej Brytanii na wegan z pewnością jest skrajnie niskie lub bliskie zeru. Nie przeszkadza to jednak wielu osobom na podstawie tej książki i pośrednio tego badania twierdzić, że weganie coś tam, pomimo tego, że wegan i wegetarian w badaniu nie było. A wiemy chociażby, że przyswajanie witaminy B dwanaście spada z wiekiem. Jest związane z różnymi czynnikami fizjologicznymi, chorobami przewodu pokarmowego, przyjmowania niektórych leków, nadużywania alkoholu i tak dalej. Okej, ale zróbmy coś innego, czego przeważnie nie robi się w tego typu dyskusjach, czyli wzmocnijmy argument drugiej strony. Być może bowiem, dosyć luźno podchodząc do metodologii naukowej, autorzy książki, jak mniemam także doktor Beekman, z omawianego nagrania wzięli pod uwagę fakt, co nie jest niczym nowym ani szokującym w nauce, że niedobory witaminy B dwanaście negatywnie wpływają na mózg. A następnie, niestety całkowicie pomijając istnienie badań naukowych na ten temat, wywnioskowali, że weganie i wegetarianie ze względu na swoje nawyki żywieniowe muszą mieć niższe poziomy tej witaminy, ergo mają mniejsze mózgi. I przyznać należy uczciwie, że oczywiście kiedyś sytuacja wyglądała nieco inaczej. I wiele osób na dietach roślinnych ze względu na ograniczony dostęp do wiedzy z tego zakresu lub ograniczony dostęp do odpowiednich produktów częściej mierzyła się z niedoborami witaminy B dwanaście. Współcześnie jednak sytuacja wygląda zgoła inaczej. Przegląd systematyczny i metaanaliza, czyli najwyższy poziom wiarygodności dowodów naukowych, z zeszłego roku, które miały na cele ocenę poziomu i spożycia witaminy B dwanaście przez swoją drogą jedną z najzdrowszych i najdłużej żyjących populacji ludzkich, czyli adwentystów dnia siódmego stosujących dietę roślinną, i porównanie jej z grupą kontrolną wszystkożerców w celu zbadania ich podatności na niedobór witaminy B dwanaście. Jak się okazało, i tutaj cytat, adwentyści stosujący dietę wegańską lub wegetariańską nie wykazywali zwiększonego ryzyka niedoboru witaminy B dwanaście ze względu na powszechne spożycie wzbogaconej żywności i suplementów. Trochę bliżej, bo w Niemczech dwa lata temu przeprowadzono badanie, które sprawdzało młode, zdrowe i aktywne osoby, w którym możemy przeczytać. Diety roślinne, w szczególności dieta wegańska, wykazywały najkorzystniejsze wzorce metabolizmu lipidów i kontroli glikemii. Suplementacja zdrowych wegan witaminą B dwanaście zapewniała odpowiedni status B dwanaście, który był porównywalny do zdrowych wszystkożerców. A nawet, na co zwracało uwagę badanie, weganie mogli wykazywać się wyższym poziomem tej witaminy. To nie są jedyne badania z tego zakresu, bo takich jest więcej i, co najważniejsze, są to badania z kilku ostatnich lat zwracające uwagę na żywienie, różne rodzaje diet na dużo większych próbkach osób i w różnych miejscach na świecie. W skrócie sytuacja wygląda tak. Po pierwsze, niedobory witaminy B dwanaście są dużym zagrożeniem dla naszych mózgów. Po drugie, na niedobory wpływać może wiele czynników, w tym wiek, stosowane leki, spożycie alkoholu i nawyki żywieniowe. Po trzecie, jeśli nie będziemy dbali o dobrze zbilansowaną dietę, to rzeczywiście stosując dietę wegetariańską lub wegańską mamy większe szanse na niedobory.
Po czwarte jednak, współcześnie dbanie o odpowiedni poziom tej witaminy na dietach roślinnych jest bardzo prosty, na co zwracają uwagę ostatnie badania, które udowadniają, że zdrowo odżywiający się weganie nie mają niedoborów B dwanaście. I zwróćcie uwagę, w jakiej sytuacji stawia to autorów omawianej książki. Mogli posłużyć się współczesnymi badaniami. Badaniami, które sprawdzają poziom witaminy B dwanaście w dużych populacjach, wegan. Badaniami, które biorą pod uwagę dietę, porównują do grup kontrolnych. Mogli zagłębić się w metaanalizy, a jednak zdecydowali się oprzeć swoją tezę o badanie sprzed dwudziestu lat, które nie badało ani wegan, ani diet, ani nie mówi nic na temat współczesnego spożycia witaminy B dwanaście. Okej, ale zagłębmy się bardziej w temat diety i zdrowia naszych mózgów, bo to przecież ogromnie istotne. A jako że temat ten jest podsycany coraz mocniej przez osoby promujące diety typu carnivore, które opierają się wyłącznie lub niemal wyłącznie na produktach odzwierzęcych, i jako że tego typu filmy bazujące na fałszywych lub zmanipulowanych informacjach są coraz popularniejsze, ma to spore znaczenie dla zdrowia publicznego. Przegląd systematyczny, ponownie, najwyżej w hierarchii badań naukowych z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, w którym przeanalizowano pięćdziesiąt dwa badania, w których użyto obrazowania metodą rezonansu magnetycznego, w których łącznie wzięło udział ponad dwadzieścia jeden tysięcy badanych w wieku dwadzieścia sześć do osiemdziesięciu lat, z czego pięćdziesiąt pięć procent to były kobiety, a czterdzieści pięć procent mężczyźni, wynika, że dieta bogata w warzywa, witaminy, przeciwutleniacze, kwasy tłuszczowe omega trzy lub ryby była najczęściej i najspójniej powiązana z większą objętością istoty szarej w różnych grupach wiekowych. Z kolei diety bogate w tłuszcze nasycone i trans, białka oraz mięso były związane z mniejszą objętością istoty szarej. A także większość dowodów sugeruje, że wyższe poziomy złego cholesterolu, całkowitego i L D L, są związane z mniejszą całkowitą oraz regionalną objętością istoty szarej. Badacze w podsumowaniu badania napisali, że większość omówionych badań sugeruje, że diety bogate między innymi w mięso i tłuszcze nasycone, takie jak dieta zachodnia czy paleo, są związane z gorszymi wskaźnikami struktury mózgu. Z drugiej strony diety jak chociażby dieta śródziemnomorska, a także inne diety bogate w owoce i warzywa, kwasy omega trzy i przeciwutleniacze, a ubogie w mięso, jaja i mocne alkohole są powiązane z lepszym zdrowiem mózgu, co przejawia się większą objętością mózgu, bardziej efektywnymi połączeniami neuronalnymi oraz lepszym stanem naczyń krwionośnych mózgu. I ponownie mamy więcej badań, które pokazują, że ograniczenie spożycia produktów odzwierzęcych na rzecz nieprzetworzonych produktów roślinnych pozytywnie wpływa na objętość istoty szarej w mózgu, a także chociażby randomizowane badania kontrolowane przeprowadzone przez znanego eksperta z tej dziedziny, czyli doktora Ornisha, na pacjentach z chorobą Alzheimera, która silnie związana jest z zanikiem tkanki mózgowej, czyli w prostszych słowach kurczeniem się mózgu. I to badanie wykazało, że grupa, w której wprowadzono minimalnie przetworzoną dietę roślinną, umiarkowane ćwiczenia i medytację, cechowała się lepszymi funkcjami poznawczymi i mniejszym postępem choroby w porównaniu do grupy kontrolnej.
Uważam więc, że ten fragment
Vegetarians have smaller brains. This is seen in humans, that the less a human eats meat, then the smaller the brain becomes.
wprowadza w błąd i jest daleki od współczesnej wiedzy naukowej z zakresu diety i zdrowia oraz struktury mózgu. Drugim tematem, który się tam pojawił, jest depresja. Zgrabnie połączono go z wegetarianizmem, z ograniczaniem spożycia produktów odzwierzęcych, ale sprawdźmy, czy łączenie tych tematów jest uprawnione.
And why does depression go up so much when people stop eating animal source foods? It's because you are depriving the brain of what it needs.
Warto zwrócić uwagę, ponownie, chcąc być transparentnym, że w przeszłości ukazywały się różne badania na ten temat, różne pod znaczeniem nie tylko modelu, ale także samych wyników. I tak na przykład ta metaanaliza wskazuje, że część badań wykazywała, że istnieje korelacja między dietami roślinnymi i wyższym wskaźnikiem depresji. Inne, że diety roślinne mają pozytywny wpływ, a jeszcze inne nie wykazywały żadnego związku. W takiej sytuacji warto przyjrzeć się, czemu jest to w przypadku tych badań tak zróżnicowane. Okazuje się, że większość tych badań to były badania przekrojowe, czyli oceniające często na przykład stan zdrowia czy występowanie chorób w danym społeczeństwie czy grupie w określonym punkcie w czasie. Problem jednak w tym, że tego typu badania nie są w stanie odkryć przyczyn danego stanu rzeczy, a jedynie zwracają uwagę na korelacje. Mówią o tym także autorzy metaanalizy, pisząc, i tutaj cytat, chociaż stosowanie diety wegetariańskiej może wiązać się ze zwiększonym lub zmniejszonym ryzykiem depresji, istnieje jednak możliwość odwrotnej zależności przyczynowej. To jest, osoby cierpiące na depresję mogą decydować się na dietę wegetariańską lub wegańską z nadzieją na poprawę stanu zdrowia. Zresztą nie tylko w kontekście zdrowia może to być możliwe. Na przykład osoby, które są wrażliwsze, gorzej radzące sobie z niektórymi często trudnymi emocjami, chorujące na depresję, mogą także być bardziej poruszone eksploatacją zwierząt i na tej podstawie częściej zmieniać swoje nawyki żywieniowe. Z grubsza chodzi o to, że zdecydowana większość tych badań nie sprawdzała, co wpływa na co. Jedynie dwa to mierzyły i jedno wskazało, że depresja może być czynnikiem prognostycznym wyboru diety wegetariańskiej u kobiet, a drugie nic takiego nie wykazało. Czyli nie tłumaczą one, czy diety roślinne wpływały na wzrost depresji, czy depresja albo inne elementy psychologiczne wpływała na częstszy wybór diet roślinnych, czy być może na oba te czynniki wpływało coś jeszcze innego. Z drugiej jednak strony póki co ograniczone dosyć dane, ale płynące z randomizowanych badań kontrolowanych, jak na przykład z tego badania, mówią, że, i tutaj cytat, obecne wyniki pokazują, że interwencja polegająca na zastosowaniu zaleceń dietetycznych w ramach niskotłuszczowej diety wegańskiej poprawia wskaźniki depresji, lęku i produktywności w pracy w dużym wieloośrodkowym środowisku korporacyjnym.
Uczestnicy z grupy interwencyjnej zgłaszali istotną poprawę w zakresie depresji, lęku, zmęczenia, samopoczucia emocjonalnego, codziennego funkcjonowania związanego ze zdrowiem psychicznym, ograniczeń w pracy z powodu stanu zdrowia, ogólnego obniżenia wydajności pracy z powodu stanu zdrowia oraz ograniczeń w aktywnościach niezwiązanych z pracą w porównaniu z grupą kontrolną po osiemnastu tygodniach. Albo z tego badania, które sprawdzało, co się stanie, jeśli trzydziestu dziewięciu wszystkożerców zostanie podzielonych na trzy grupy, czyli jedna grupa nadal będzie codziennie jeść produkty odzwierzęce, druga grupa, która będzie jadła rośliny, ryby i jajka, a trzecia, która przejdzie na czas trwania badania na dietę roślinną z uwzględnieniem nabiału. I jak się okazało, tylko w trzeciej grupie coś się zmieniło. Cytuję. Wyniki te wspierają rezultaty naszego badania przekrojowego, w którym stwierdzono, że wegetarianie zgłaszali istotnie lepszy nastrój niż osoby niewegetariańskie. Chociaż osoby wszystkożerne, które często spożywały ryby i unikały mięsa oraz drobiu przez dwa tygodnie nie odnotowały istotnej poprawy nastroju, to osoby, które przeszły na dietę laktowegetariańską, zauważyły poprawę nastroju. Dane te sugerują, że dieta bogata w mięso, ryby i drób może negatywnie wpływać na stan psychiczny. Przez stan psychiczny rozumiano w tym badaniu między innymi kwestie związane z depresją, lękami, stresem, napięciem, zmęczeniem i tym podobne. Na szczęście mamy także coś kluczowego w tych naszych rozważaniach między badaniem stu starszych osób z Wielkiej Brytanii sprzed dwudziestu lat, które i tak najprawdopodobniej wszystkie jadły mięso, do badania z tego roku, które jak ulał pasuje do tematu tego nagrania, co widać nawet po nazwie, czyli Spożycie mięsa a depresja, zaktualizowany przegląd systematyczny i metaanaliza. Łącznie sprawdzono siedemnaście najbardziej aktualnych i o wyższej jakości publikacji naukowych z tego zakresu, które łącznie przebadały prawie sześćdziesiąt pięć tysięcy osób na przestrzeni wielu lat. Z analizy wyłączono badania, które miały słabszą w tym kontekście metodologię. Okazało się, że może występować związek między dietą bezmięsną a mniejszym ryzykiem depresji. Badacze w tej metaanalizie wskazali, że dieta wegetariańska była związana z aż dwudziestosześcioprocentowym niższym czynnikiem występowania depresji, a u fleksitarian ten wynik to dziesięć procent niższego ryzyka w porównaniu do innych grup. Depresja była oceniana na podstawie dokumentacji klinicznej, profesjonalnej diagnozy lub zweryfikowanych skal. Większość ocen została skorygowana o czynniki socjodemograficzne i styl życia. I oczywiście dwie rzeczy. Nadal, jak to w przypadku wielu tego typu badań, potrzebujemy więcej badań na ten temat, by lepiej tę kwestię zrozumieć. Po drugie, nadal nie wiemy dokładnie, jaki jest ciąg przyczynowo-skutkowy i nie znamy dokładnie wszystkich elementów zaobserwowanego stanu rzeczy. Wiemy za to, że po pierwsze zdrowa dieta, w tym także dobrze zbilansowana dieta wegańska i wegetariańska, jest bardzo ważna dla naszego mózgu, a po drugie sugerowanie, że mózg kurczy się od diet roślinnych jest nie tylko nieuprawnione, co zupełnie pozbawione jakichkolwiek podstaw naukowych.
Jeśli chcecie wspierać moją pracę i zależy Wam, by takie nagrania powstawały jak najczęściej, wspierajcie mnie na Patronite lub kupując wirtualną kawę na portalu Buy Coffee. Pamiętajcie też, by komentować i udostępniać nagrania, bo to znacznie pomaga im w osiąganiu lepszych wyników. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia już niebawem.